Stawkę, żeby nie było, żeby było więcej miejsca też do jedzenia. Słuchajcie, wezmę teraz się za kolejny szlagier kaszubskiej kuchni, czyli kartoflankę. Zupę chyba, którą wszyscy znacie ze swoich domów, prawda? Zupa, która się kojarzy mi z Kaszubami bardzo, tym bardziej, że z Kaszubami mi się kojarzy na maksa kartofel. Kartofel, jak się tutaj mówi na kartofle? Bulwa, a jak się jeszcze mówi? Pyry, grole, tych nazw jest tyle. Co najciekawsze, za krainę tak zwanej podziemnej pomarańczy uchodzi Wielkopolska. Ale mimo, że Wielkopolska uchodzi, to ja uważam, po cichu wam powiem, że na Kaszubach są lepsze ziemniaki. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale te ziemniaki tutaj są bardzo aromatyczne i bardzo specyficzne. Ani koloru nie ma, ani smaku nie ma, ani to wyglądu nie ma. Nie wiadomo, czy to jeść jako pire, czy to jeść jako smażone, czy z tego zupę zrobić. Nikt nic nie wie. Ale my dzisiaj zrobimy zupę. Tutaj w tym momencie zaczyna się gotować bulion. Bulion jest z dodatkiem kilku rzeczy. W tym jest na przykład dodatek cynamonu, bo cynamon świetnie komponuje się z ziemniakiem. Mimo że mi się wydawało, że cynamon pasuje tylko i wyłącznie do dań chleb, przecież sernik się robi z ziemniaków, przecież chleby na słodko się robi z ziemniaków, przecież z ziemniaków się robi też mnóstwo deserów. Nie tylko się robi dania wytrawne. Zresztą gospodynie domowe na pewno same by już odpowiedziały na jeden przepis, na niejedno kultowe danie. Oj, placki ziemniaczane to bym zjadł. Narobiła mi pani smaka. Takiego dwadzieścia parę minut placków? No dobra, wygrywacie. Chociaż to w ciemno, ale i to mi wychodzi z głowy, jakieś takie świeże kureczki albo borowiki. Ale mi narobił smaka. Ale też wiecie, co ja uwielbiam w ziemniakach? Pierogi. I to nie ten samotny ludzki, to tam nie nie wiadomo jak i wywoływać kurczak na to, bo to nie ma przecież sensu. Tylko mówię o takim typowym pierogu z dużą ilością ziemniaka i z dużą ilością prawdziwego twarogu. Nie, ale słuchajcie, ja opowiadam o tym jedzeniu i ja się robię bardziej głodny.